Hej, to już kolejny odcinek z... Nie piszcie do mnie. Horse Riding Tales i <clears throat> nagrywam go, bo, bo po prostu złapałam nowego super konia i czemu by nic nie nagrać, bo w sumie nudzi mi się. I ogólnie przepraszam za mój głos, ale yy, jakąś godzinę temu wstałam i mój głos jest totalną porażką. Dobra, to potem sobie zbiorę po odcinku. Sprawdzę, jakie są koniki. Hmm. Nie, takiego miałam. Właśnie to był Limelight, ale go sprzedałam i mam Moonlight. I patrzcie, jakiego konia zebrałam. Jest piękny. Tylko nie mam pomysłu na imię dla niego. Albo w sumie nazwę go... Hmm. Kama. Czemu nie? Dobra, wyczyszczę go. Oj. Jest bardzo, bardzo piękny. Dobra. Dobiorę do niego jakiś sprzęt. O nie, <laughs> muszę iść do Alexa zdjąć. Poczekajcie. <clears throat> Mhm. O, i to będzie do niego pasowało chyba. Albo w kropki. Nie, to, to nie pasuje. Justa, zdecyduj się, no. Nie, nie piszcie do mnie. A nie, chyba nawet nikt nie napisał. O Jezu, przepraszam serio za mój głos. Ale nie wiem, jak to opanować. O, siodło mi zniknęło. A to nawet lepiej. Jezu, on jest piękny. Jadę na ujeżdżalnię. Sobie wezmę ten cwał. Jezu, ten ogon. Boże. Sorry, że się tak ekscytuję. <clears throat> Ale on jest po prostu śliczny. Śliczny, tak, śliczny. <clears throat> No przepraszam, ale... No, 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 no. Jest rano, okej? Znaczy jest jedenasta dwadzieścia pięć, ale <clears throat> dla mnie to jest na razie rano. Dobra, jedziemy, jedziemy. O, Alex, siemcia. Dobra.
No i pięknie, kurczę. Dobra. Wygląda tak. Jezu, jaki on piękny, ale te... Aha, nie, niepotrzebnie zakładałam ochraniacze, bo brzydko wyglądają. No cóż. Jest piękny, okej? Po prostu jest piękny. Pojedźmy kłusem. Jezu. Śliczny jest. Nie, nie, nie pisz, nie pisz, nie pisz. Ale ładny. Mega. No nie mogę się na niego napatrzeć. Tylko te ochraniacze zepsułam. Wy mnie w ogóle słyszycie? To jest jakiś koszmar. <clears throat> Galop. Czemu to jest podpisane jako C V? Nie wiem tego. I ten język polski jest taki... Jest, bo jest. Nie ma polskich znaków po prostu, okej? Poczekajcie. Chyba czegoś nie dopracowali. Chyba na pewno. No cóż. Ojeju. O, do, porobię sobie screeny w sumie. Dobra. Jest okej. Ja widzę już te wszystkie edity z nim, nie? Boże, on jest piękny. Ale super aktualizacja, że zrobili, żeby można wchodzić na ujeżdżalnię, bo w sumie no <clears throat> to jest fajny ten. O Jezu. I ogólnie miałam też tu latającego konia, ale te kulki są takie, że nie chce mi się ich nawet tworzyć. Więc no. <laughs> Jezu, nie mogę się nawet patrzeć na tego konia. On jest śliczny po prostu. No nie. Nie, nie. Nie ma żadnych tych. Nie ma żadnych... Kurczę. Wad. O, wad. Chociaż zawsze się jakieś znajdą. Ale no. <clears throat> Boże, tak żywa, ten ogon jest taki piękny. Jeszcze sobie zobaczę. I porobię screena. Ale on jest chyba większy od takiego normalnego konia. Wiem, że teraz te Clydesdale są wielkie, po prostu bardzo wielkie.
<clears throat> Nie zwracajcie uwagi na to, co piszą ludzie do mnie, bo no... Nie wyłączyłam powiadomień. Znowu. Już i przygotowywanie się do odcinka. O, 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 widzę tu cię, widzę tu cię. Zobaczcie, czy są większe, czy są takiej samej wielkości. No, <laughs> naprawdę, czemu mi to robisz? Ale moim zdaniem ten kłus powinni trochę poprawić, bo konie fryzyjskie mają taki kłus, że podnoszą nogi bardziej, trochę, trochę bardziej. No i <clears throat> wy mnie w ogóle słyszycie. To jest jakiś koszmar. O, o, tam jest Arabek. Nie mam takiego. No jest chyba trochę... Nie, chyba jest taki sam nawet. Nikt nie ma szczęśliwego konia, naprawdę. Czemu wy to robicie swoim koniom? No. <laughs> Jak ja się zaraz zdenerwuję, to nie. Nie, są większe chyba. Albo mi się wydaje, albo są większe. I jeszcze sprawdzę. O, te są mega wielkie, patrzcie. Jak ja włączę sobie tego, a tego, to jest taka wielka różnica. Wow, po prostu wow. I, tyle, i mi się zdaje, że to robi się taka lekka podróba Star Stable. Tylko na innej zasadzie. Dobra, myślałam, że tu jest inny koń niż był. Dobra. <laughs> Boże, jak ja się z niego cieszę. Co jest? Ja zdejmę te ochraniacze, bo boli mnie to, okej? Boli mnie to. I wezmę jakiś inny sprzęt. O, na przykład ten. I pojadę na jakąś wyspę. Porobić jakieś fajne screeny czy coś. I odnowili te statki w ogóle. Może dzisiaj wejdzie odcinek z realistycznego Horse Riding Tales, może jutro, może... Ale na pewno wejdzie, bo już mam nagrany. Tylko jeszcze do... głos dograć. Ale nie wiem, czy dzisiaj dogram, bo nie wiem, jak to będzie z moim głosem dzisiaj. Tego normalnie teraz dograła, ale słabo tak trochę. Koń odwiedzający Kama. Kama, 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 kama. Solo. Nie lubię, nie, nie lubię z kimś grać. Wolę sama. Z kimś mam większe lagi. Po prostu. Tego. Dobra.
O, już dziewięć minut nagrywam. Bez sensownego gadania. Piszcie, czy w ogóle was to interesuje, bo... O ja! Wtedy się... Jak wtedy się znajdujemy na tym, na, na wyspie, znaczy na statku, czy tylko to jest tak losowo, bo teraz to nie wiem. Ja myślałam, że to tam coś jest, ale to tylko kamyk czy coś. Ha. <clears throat> Aha, i dodali takie furtki, nie wiem, czy wam pokazywałam. I można zamknąć i otworzyć. I zamknąć. I otworzyć. O, było. I zamknąć. Przepraszam za głosy w tle, mam otwarte okno, jak zwykle. Już tutaj przygotowywanie się do odcinków. O, co tam za konik jest? Co ja, co ja widzę? Yy, o, ktoś ma Norta, Nor, Norfa. Nie, jak to się czyta. On jest piękny. Nie, ja wolę mojego. Mój jest bardziej prestiżowy. <clears throat> Ale ładny. Ej, będę na niego zbierała. Na pewno będę na niego zbierała. Znaczy te, te, te różne. O, dobra. Ja już ogólnie kończę ten odcinek, bo nie mam nic tu do gadania. O, można się położyć. Dobra, nieważne. Pa, pa.